Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jakie przyszły teraz długo wyczekiwane kraniki w kolorze naszej elewacji, bo ciężko było je znaleźć naprawdę. Jak widzicie, ja jestem w kurtce, bo mamy na dworzu chyba, nie wiem, 15 stopni, mamy 2 czerwca i wieje bardzo zimny wiatr. Także no nie wiem, gdzie to ocieplenie klimatu i co się dzieje z naszą pogodą i z naszym klimatem. Długo wyczekiwany kranik, który już mamy. Wygląda on w ten sposób. Ma tylko z góry śrubkę czarną. Kiedyś z czasem sobie to pomaluję. Jakoś tam mocno mnie to nie gryzie w oczy. Wygląda w ten sposób. Na jedną drugą. I będziemy zabierać się zaraz za montaż tego cuda. Już za chwilkę Wam pokazuję, jak to wygląda. Jedną sekundę. Będzie to wyglądało w ten sposób. Tutaj, jak widzicie, zostało nam dużo miejsca, więc musiałem kupić takie rozety też w kolorze czarnym. I to właśnie wtedy fajnie nam przysłania. Prezentuje mi się, wydaje, bardzo fajnie. No i te rozetki też trzeba było dokupić. W jednej i w drugiej dziurze musiałem zastosować przedłużkę. W jednej dziesiątkę, w drugiej piętnastkę, ze względu na to, że no, nie zwróciliśmy uwagi tego przed elewacją, ale to żaden problem. Dokręcimy sobie to i w to wkręcimy za chwilę. Przewijałem to na pakuły, dzisiaj przewinę sobie to na nić. A tutaj już troszkę grzało, pokażę Wam, jak wygląda nić po demontażu. Troszkę ją poszarpało, trzeba będzie to przewinąć na nowo. Witam Was jeszcze raz. Minęło trochę czasu, przyszła paczuszka z osłonkami, z rozetkami. Za chwilę otwieram to i zobaczymy, jak to wygląda, jak to będzie pasować i czy kolejny raz jak zamontujemy, to nie będzie przecieku. O, pięknie. No i przyszły nasze rozetki, oczywiście już są w porządku. No i tutaj troszkę mi się odkręciło, więc spróbuję. Chyba max.
I zaczynamy Polska Ludowa, czyli znowu nakładamy sobie nić. Aj, chodź tu, chodź. Ja sobie ją tak nakładam, można powiedzieć, nieestetycznie. Ale dzisiaj grzeje, jest fajna pogoda, w końcu ciepło. Mamy naszą rozetkę, tak to będzie wyglądać. Nawijamy sobie nić i wkręcamy. A i wkładamy sobie naszą. Aha. Dobra, przeszło. Mamy nawiniętą nić, także wkręcamy. I mamy to skończone. Kolejny ptaszek odznaczony. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. A wyszło to w ten sposób. Rozeta, tu gdzie to jest białe, to jest nić. Później sobie to jeszcze zamaskuję. Woda bryzga jak szalona, <clears throat> więc wydaje się w porządku. Jedyny minus jest taki, że po prostu pod rozetą nie wiemy, czy tam kapie, czy nie kapie, ale tak to dokręciłem, że nie powinno nic kapać. Bądźmy dobrej myśli. Ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.